Bóg wszelkiej mądrości niech ukaże wam swoje drogi. Chrystus, odwieczna mądrość, niech nas nauczy słów prawdy. Duch Święty, wiekuista światłość, niech zawsze jaśnieje w waszych umysłach, abyśmy uczyli się tego, co prawe i dobre, i czynem potwierdzali zdobytą wiedzę. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego, niech stąpi na was i pozostanie na zawsze. Amen.
Amen.
Dziękuję bardzo za tę możliwość bycia tutaj na początku działalności i niech Pan Jezus wam błogosławi w tej pracy. A naszego dyrektora do góry.
Serdecznie Bóg zapłać.
Pójdziemy, niebawem go zaniesiemy tam do góry. Tak jest.
Serdecznie Bóg zapłać w imieniu wszystkich uczestników i mieszkańców jeszcze podziękowania będą oficjalne.
No, dziękuję uprzejmie.
Bóg zapłać.
Cieszę się bardzo, że mogłem tu być.
Dobrym zwyczajem byłoby, aby na samym początku funkcjonowania tego naszego domu wznieść toast za pomyślność dla tych, którzy będą pracowali, którzy będą przebywali, będą, że tak powiem, odkrywać swoje talenty, oby w tym domu kultury w tej chwili życie tętniło, wierzę głęboko, że tak będzie. Wszystkiego dobrego.
Dzień dobry Państwu. Witam bardzo serdecznie na uroczystości otwarcia filii Domu Kultury we Włoszczowie, filii w Koniecznie. Cieszymy się bardzo, że Państwo odpowiedzieliście na nasze zaproszenie, że jesteśmy tu razem i wierzę, że zawsze będziemy tu razem. Witam serdecznie proboszcza parafii Nawiedzenia Najświętszej Marii Panny w Koniecznie, księdza kanonika Krzysztofa Pawłowskiego. Bóg zapłać za modlitwę i błogosławieństwo dla tej sali. Witam burmistrza gminy Włoszczowa, pana Grzegorza Dziubka. Witam członka zarządu powiatu włoszczowskiego, panią Małgorzatę Gustę. Przewodniczącego Rady Miejskiej we Włoszczowie, pana Grzegorza Dudkiewicza. Bardzo serdecznie witam panią dyrektor Zespołu Klasowego Oświatowego w Koniecznie, panią Ewę Adrianowicz. Kierownika Wydziału Promocji Starostwa Powiatowego we Włoszczowie, panią Anetę Dziubek.
Witam pana Zbigniewa Pasonia, który będąc sołtysem tutaj w Koniecznie wykonał dużo pracy i mieliśmy wiele, wiele dobrych, pozytywnych rozmów właśnie w celu tym, który dzisiaj znalazł swoje zwieńczenie. Witam dyrektora Ośrodka Sportu i Rekreacji we Włoszczowie, pana Andrzeja Kiedrzynka. Prezesa Ochotniczej Straży Pożarnej w Koniecznie, pana Roberta Jurka. Dyrektora Szkoły Podstawowej w Lewelnie, pana Jerzego Suligę. I naczelnika Wydziału Spraw Obywatelskich Urzędu Gminy Włoszczowa, panią Monikę Kowalczyk. <laughs> Kowalską. Wiedziałem. Witam panie z Koła Gospodyń Wiejskich z przewodniczącą panią Elą Góral. Witamy wszystkie koła gospodyń wiejskich, które są reprezentowane tutaj dzisiaj. Już dziś, już teraz zapraszamy do stałej współpracy. Wierzymy, że to będzie dobre miejsce dobrych spotkań i fajnej pracy. A teraz na scenę chciałbym zaprosić człowieka, który miał tutaj dla tego pomysłu od początku dużo serca, dużo zaangażowania. Człowieka stąd, burmistrza gminy Włoszczowa, pana Grzegorza Dziubka. Zapraszam.
Czcigodny księże proboszczu, szanowni Państwo, tak zabrzmiało to na scenę, to chyba artyści powinni wchodzić jako skromny ten samorządowiec. No ale skoro zostałem zaproszony, bardzo się cieszę, szanowni Państwo, ze spotkania, z tego wyjątkowego spotkania, ale tak naprawdę z racji tego wydarzenia, którego byliśmy dzisiaj świadkami, można było rzec, że historycznego, które wpisze się w historię tej gminy, szczególnie tej miejscowości. Szanowni Państwo, wiele w życiu jest potrzebnych dóbr, ale taką istotną i ważną dobrą jest kultura. Ale aby ta kultura mogła być tworzona, potrzebni są ludzie. Potrzebne są ludzie, potrzebne są zaangażowanie, ale również potrzebne jest oddziaływanie tej kultury na społeczeństwo. Dlatego, szanowni Państwo, zrodziła się taka myśl, aby w gminie Włoszczowa Dom Kultury, który funkcjonuje bardzo dobrze, swoją kreatywnością, swoją pomysłowością, swoją ofertą oddziaływał na pozostałą część gminy. Do tej pory mieliśmy Dom Kultury w Kurzelowie. Ta strona naszej gminy troszkę tak po macoszemu była traktowana. Dlatego chcieliśmy, aby w sposób zrównoważony, jak to się potocznie mówi, ta kultura docierała do wszystkich mieszkańców naszej gminy. I to się, szanowni Państwo, stało. Stało się to po to, aby właśnie Było miejsce, ale miejsce to nie wszystko. Jeżeli jest dom, to nie dom tworzy to, co się w nim będzie działo, a przede wszystkim ludzie. Ja dzisiaj z tego miejsca bardzo gorąco apeluję i zapraszam. Zapraszam do współpracy wszystkich mieszkańców naszej gminy, szczególnie tej części naszej gminy, do realizacji różnych przedsięwzięć. Ale również korzystania z oferty Domu Kultury w Włoszczowie, który będzie realizował również swoje zadania tutaj na miejscu. Dlatego ta kultura będzie nas bliżej. Szanowni Państwo, tak jak powiedziałem na wstępie, wiele jest dóbr niezbędnych, potrzebnych, koniecznych, ale myślę, że kultura ma jeszcze taką bardzo ważną, istotną rolę, albowiem kultura łączy ludzi. I myślę, że działalność Domu Kultury w Koniecznie w tej chwili tutaj będzie taką właśnie misję pełniło. Oddziaływania pozytywnego, łagodzenia obyczai, ale jednocześnie osoby, które tu będą tutaj pracować, mam nadzieję i wierzę głęboko w to, że odkryją prawdziwe talenty, które kiedyś na takich prawdziwych scenach będą występować. Wierzę głęboko w to i wierzę, że ta misja, ten projekt nam się uda zrealizować. Ale szanowni Państwo, z tego miejsca pragnę gorąco podziękować. Gorąco podziękować tym wszystkim, którzy byli zaangażowani w to przedsięwzięcie. A zaczęło się od pomysłu, później była uchwała Rady Miejskiej. Dziękuję Radzie Miejskiej na czele z panem przewodniczącym Grzegorzem Dutkiewiczem za podjęcie tej decyzji. Dziękuję panu dyrektorowi Sylwestrowi Kowalskiemu za całą logistykę, za przygotowanie merytoryczne, techniczne tego obiektu, bo to również było duże wyzwanie, również pracownikom Domu Kultury w Włoszczowie. Dziękuję Ochotniczej Straży Pożarnej w Koniecznie, bo to tak naprawdę dzięki uprzejmości mamy przyjemność zagospodarować tą przestrzeń właśnie tutaj w tym budynku Ochotniczej Straży Pożarnej. Dziękuję wszystkim, dziękuję Kołu Gospodyń za przygotowanie dzisiejszego, Stowarzyszeniu w Koniecznie, za przygotowanie dzisiejszego spotkania. I wierzę głęboko w to, że będzie nas więcej. Każde uroczystości, każde wydarzenia będą właśnie tutaj zaznaczane na terenie Domu Kultury w Koniecznie w tej chwili, ale również wierzę głęboko w to, że mieszkańcy będą zaangażowani, będą uczestniczyć. Te projekty, które są realizowane, te duże projekty, tak bardzo kreatywne, tak bardzo popularne w przestrzeni życia kulturalnego na terenie naszego powiatu, będą również tutaj oddziaływać i będą służyć naszym mieszkańcom. Bo szanowni Państwo, dom to nie ściany, nie mury, dom to ludzie. W co głęboko wierzę, tak będzie. Wszystkiego dobrego, dziękuję uprzejmie. Ale szanowni Państwo, jak to początek, to jeszcze puste ściany, puste meble. Tutaj z panem przewodniczącym przygotowaliśmy skromny taki upominek. Myślę, że będzie tutaj służył. Zapraszam tutaj szefa w tej chwili, pana Rafała Bednarczyka, osobę znaną, popularną, człowieka orkiestrę. Myślę, że pan dyrektor się nie obrazi, jak przekażemy tutaj wspólnie z panem przewodniczącym na ręce pana Rafała. Myślę, taki mały sprzęt grający, który na pewno będzie służył się. Wszystkiego dobrego.
Szanowni Państwo, dziękujemy bardzo Panu Burmistrzowi, Panu Przewodniczącemu na ten dobry początek. Z doświadczenia wiem, że takich urządzeń w takich instytucjach nigdy za wiele. Po prostu ile by ich nie było, zawsze, zawsze będzie mało. Chciałbym życzyć Rafałowi tutaj oprócz tego, co z serca, doświadczenia i naszej wspólnej współpracy już blisko dziesięcioletniej wiemy, siły do pokonywania trudności, motywacji, gorących serc tutaj, bo jak jest dla kogo pracować, jak widzimy, że ta praca pada na dobry grunt, że są efekty i że ludzie z tych zajęć, które organizujemy, wychodzą z uśmiechem, to nawet jak nie ma pierwszych miejsc na konkursach, nawet jak nie ma jakichś spektakularnych wyników na pierwsze strony gazet, to nic. Być może one przyjdą kiedyś indziej. Ci ludzie, którzy u nas zaczynają, może będą odnosili sukcesy za 10 lat, już nie u nas, ale to jest nasza rola i cieszymy się z tego, że możemy ją dobrze wykonywać. I chciałbym Rafałowi życzyć, żeby zawsze z takim zapałem jak do tej pory realizował swoje zadania, żeby takich magnetofonów jak ten było 10 i nadal było za mało, żeby współpraca z sąsiadami, z Biblioteką Publiczną. Witam panią dyrektor, bo przeoczyłem, bo się schowała gdzieś tam w dalekim rzędzie. I wszystkimi, którzy tutaj dookoła Konieczna są fantastyczne organizacje pozarządowe i Nieznanowice, i tutaj na miejscu, i przedszkole w Woli Wiśniowej, i szkoła w Bebelnie, i stowarzyszenie. Jest co robić, jest z kim współpracować. Trzymam kciuki, na pewno z mojej strony nie zabraknie dobrego słowa i czegoś jeszcze, a wszystkim nam chciałbym życzyć, żeby to były dobre efekty, żebyśmy za kilka lat wspominali ten dzień z uśmiechem, dziękowali sobie, Bogu, panu burmistrzowi, że tak się w 2019 roku stało i że to był dobry, dobry krok, świetne posunięcie. Tego wszystkim chciałbym życzyć. A teraz chciałbym zaprosić tutaj człowieka, który będzie kierownikiem, jest już kierownikiem tej chwili, pana Rafała Bednarczyka. I to jest to miejsce, kiedy można złożyć mu życzenia.
Szanowni Państwo, bardzo serdecznie Państwa witam. Z góry przepraszam za mój głos, ale mam zapalenie krtani. W imieniu własnym i całego zarządu powiatu włoszczowskiego mam zaszczyt pogratulować Panu jako pełniącemu funkcję kierownika filii placówki Domu Kultury we Włoszczowie.
I życzyć panu wielu sukcesów na tej nowej drodze swojej pracy. Życzę panu, aby ten magnetofon, który tutaj przekazał pan burmistrz, i te filiżanki nigdy nie stały gdzieś tam odłożone, aby to na siebie pracowało, aby ta filia Domu Kultury była zawsze wypełniona tymi mieszkańcami, jak jest to dzisiaj. Życzę panu wszystkiego najlepszego, bo tak jak pan burmistrz przed chwileczką powiedział, mury nie czynią naszej historii ani kultury, są to ludzie. I życzę panu, żeby miał pan wokół siebie samych dobrych ludzi. Dziękuję.
Panie kierowniku, zapraszam, proszę czynić swoją powinność.
Witam bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, to jest wielki dzień dla Konieczna, miejscowości, dla mieszkańców. Otwarcie takiej placówki, która tutaj to pierwszy raz dopiero się pojawiła. O naszych planach tutaj powiedział pan dyrektor, pan burmistrz. Także ja ze swojej strony mogę powiedzieć, że postaram się wszystko zrobić, żeby to fajnie wszystko funkcjonowało i żeby aktywować tutaj dzieci, młodzież do uczestnictwa u nas i żebyśmy wszystko to robili jak najlepiej. A żeby nie przedłużać, zapraszam teraz na część artystyczną i zaproszę tutaj najpierw Konieczynki na scenę. Zespół powstał przy klubie 4H i działa od 2002 roku. Należą do niego dzieci i młodzież Zespołu Placówek Oświatowych w Koniecznie. Uczestniczą głównie w imprezach związanych z tradycją ludową, między innymi na dożynkach gminnych terenów tutaj naszej gminy Włoszczowy. Od początku powstania zespołu prowadzi go pani Ewa Rydzek. Opracowanie muzyczne tak się złożyło, że ja im tutaj częściowo przygotowałem. A dzisiaj zaśpiewają dwa utwory ludowe, Czerwone Jagody i Nie chodź koło róż.
Raz mi Matuś rzekła: córuś moja droga, przecież masz majątek, na co ci uroda? Inne bez majątku, lecz mają urodę, tam się chłopcy schodzą jak za po jagodę. Inne bez majątku, lecz mają urodę, tam się chłopcy schodzą jak za po jagodę. Tylko ci się pytam, czy mnie będziesz chciała? Tylko ci się pytam, czy mnie będziesz chciała? Chciałabym ja chciała, ale nie takiego. Chciałabym ja chciała, ale nie takiego. Ładnego, zgrabnego chłopca wojskowego. Ładnego, zgrabnego chłopca wojskowego. Nie przebieraj pana, żebyś nie przebrała. Nie przebieraj pana, żebyś nie przebrała. Żebyś za kanarka wróbla nie dostała. Żebyś za kanarka wróbla nie dostała.
Utwór pod tytułem Poszło dziewczę po ziele zatańczą nam dzieci z klasy 0.
Poszło dziewczę po ziele, po ziele, po ziele, nazbierało niewiele, niewiele, hej. Przyszedł do niej braciszek, połapał jej koszyczek. Oj ty, ty, oj ty, ty, za koszyczek zapłać mi. Oj ty, ty, oj ty, ty, za koszyczek zapłać mi. Poszło dziewczę po ziele, po ziele, po ziele, nazbierało niewiele, niewiele, hej.
Teraz zapraszam Ramonę Kaczmarek, uczennicę klasy szóstej. Zaśpiewa dzisiaj utwór Marka Grechuty Dni, których nie znamy, w aranżacji Kamila Bednarka.
Tyle było dni do utraty sił, do utraty tchu. Tyle było dni, gdy żałujesz z tych, z których nie masz nic. Jedno warto znać, jedno tylko wiem, że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy.
Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Pewien znany ktoś, kto miał dom i sad, zgubił nagle sens i w złe kręgi wpadł. Gdy żałujesz tych, z których nie masz nic, jedno warto znać, jedno tylko wiedz, że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy.
A teraz mamy najmłodszą artystkę, która zakończy nasz krótki koncert. Laura Rydzek. Chodzi również do zerówki. Od niedawna, z tego co wiem, zaczęła uczęszczać na lekcje śpiewu do pani Magdy Michalskiej. Dziś zaśpiewa piosenkę pod tytułem Kocham Cię, ti amo, je t'aime. Jest to piosenka dedykowana wszystkim mamom z okazji zbliżającego się Dnia Matki. A więc Laura i piosenka.
Patrz, mamo, w moje oczy, ujrzysz w nich miłość mą. Nawet bardzo późno w nocy śpiewać będę ci to. Kocham cię, ti amo, je t'aime, i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też. Kocham cię, ti amo, je t'aime, i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też.
I ogromne, ogromne brawa. Pięknie.
Zatrzyma się w ostatniej jego godzinie.
Człowieku, już 2 lata jak umarł, no. Ja to naprawdę bym to naprawił albo wypieprzył.
Ani mi się waż do tego dochodzić.
No i znowu nie ma żadnej czystej koszuli. Czy ty, kobieta, zrobisz w końcu jakieś pranie?
A co? Samemu zrobić nie łaska? Łapki przyrosły do brzucha?
Żona to powinna dbać o męża, a nie siedzieć tylko na zakupach albo u kosmetyczki.
Za swoje siedzę. Pracuję, to mam.
To znaczy co? Ja nie pracuję? Człowiek całymi dniami orze jak wół, a tu o, ani jednej koszuli.
Gdybyś się uczył, to nie musiałbyś tak orać. Siedziałbyś sobie teraz w biurze i zarządzał.
W biurze. Bez koszuli.
Ma się rozumieć, że w koszuli i krawacie.
Nie lubię krawatów.
A, to się wyjaśniło, czemu tak zapieprzasz jak osioł.
No to nawet tego jednego nie potrafisz zapamiętać. Nigdy w życiu nie mówiłem, że zapieprzam jak osioł.
Tak, osioł nigdy się nie przyzna, że jest osłem.
Tak, a woły to się chwalą po całym świecie. Jakaś kolacja?
O, dziękuję, że proponujesz. Już jadłam.
Już jadła. O. Lodówka pusta, tylko wiatr hula i jeszcze się światło na darmo świeci.
O nie. Moja lodówka pusta.
No to no.
O, proszę bardzo. Jest sałata, jogurty, o, kiełki. No i mleko oczywiście.
Nie no, naprawdę to jest idealny zestaw na kolację dla faceta. Sałata posypana kiełkami, polana jogurtem, a na to wszystko mleko jeszcze.
Nie chcesz, to nie jedz.
Daj no za dwie dychy to pizzę zamówię.
No nie. Lodówka pełna żarcia. A ten se pizzę będzie zamawiał. A poza tym nie mam. Ostatnie grosze wydałam na lakier do włosów.
Nie no, to w domu nie ma nic do żarcia, a ty się będziesz pindrzyć? Z tego chleba nie będzie. <laughs>
Nie wiadomo, nie wiadomo.
Wiadomo.
To znaczy dla ciebie na pewno nie.
Co? Ty, a dżinsy gdzie są moje?
W pralce.
Co? To znaczy co, koszuli nie wypierzesz, ale ostatnie czyste dżinsy wrzucić do pralki?
No, wrzuciłam do pralki razem z moimi właśnie dlatego, że były dość czyste.
No to w czym ja teraz mam wyjść na ulicę, no?
W butach oczywiście. No wiesz, jakbyś chodził w łapciach, to nie doszorowałabym podłogi.
Ale spodnie, które mam założyć, spodnie!
A spodnie? No ale w tych?
No, powiem ci. No, wyglądasz bardzo ładnie, no i tak <clears throat> seksownie.
Wiesz co, żeby cię jasny szlag!
Co tam mówisz? I tak mnie nie zdenerwujesz. Jasny szlag? O ty dziadu! Ty patałachu! O żeż ty fermo życiowa! O gnoj! O nie, nie. O, muszę pamiętać. Muszę pamiętać, co mówiła moja guru Kassa. Spokój. Spokój i równowaga. Ach, jeszcze kwiat lotosu. To jest najgorsze. O matko. Jezus. O. Mu. Mu.
Koszul, zapomniałem kurtki.
Mu.
Co ci się stało? Krowę udajesz? Nie potrzeba, mleka mamy zaś w lodówce. Mu.
Spokój. Tylko spokój i równowaga. Stan wprowadza mnie dogłębna medytacja. Kiedyś Apollo, dzisiaj Kiel, bo życia kolejna stacja. Co ja widziałam takiego w nim, czym tak mnie oczarował? Swe wady miał, a byłam z nim, tak je głęboko schował. Jak się zakochasz, nic nie jest ważne, rozsądek ciskasz precz. Lecz po dwudziestu kilku latach mądrzejesz i wszystko wiesz. Bo rozpoznajesz jego metody, drobne oszustwa i kłamstwa. Nawet czy nastrój dobry ma, czy ma na sumieniu draństwa. Sprzątania, prania już mam dość, teraz bym chciała pożyć.
Ostatnia szansa, by garścią brać. Nie będę się nad tym rozwodzić. Jak się zakochasz, nic nie jest ważne. Rozsądek wciskasz precz. Lecz po dwudziestu kilku latach mądrzejesz i wszystko wiesz.